Horoskop dla raka na ten tydzień, moi drodzy. Ja widzę, że w tym tygodniu czeka nas jakiś ważny wybór, jakaś decyzja. Rozkminiamy, jesteśmy w postawie, kiedy mamy takie no, logiczne myślenie, kiedy my raki jesteśmy bardzo emocjonalne, to właśnie widzę, że przyjmujemy taką postawę dosyć chłodną. To jest taka kalkulacja, tu jest siła argumentu, logicznego myślenia. To jest taka królowa oziębłości i takich decyzji stanowczych. Ja postawię na swoim, bo widzę, że właśnie coś trzeba zdecydować. Albo ktoś nas postawił w taką właśnie pozycję, gdzie jesteśmy jakby no delikatnie nie widzimy wyjścia, bo albo w lewo, albo w prawo i to jest zablokowane, więc się zastanawiamy, co ja teraz mogę zrobić, jak wyjść z tej sytuacji, jakiś wybór, jakieś coś tutaj jest niedostępne dla nas, a gdzieś byśmy chcieli pójść. Także widzę tak, ale kochani, widzę, że to się skończy dobrze, ale trzeba iść tam, gdzie będzie grupa ludzi. Tak mi przychodzi, że być może ten wybór jest związany z myśleniem o pracy na przykład lub o jakimś projekcie, gdzie zastanawiamy się, czy mam działać sama, czy mam działać właśnie w grupie ludzi. I tu odpowiedź jest, że w grupie ludzi, bo potrzebujemy czegoś takiego, takiej zdrowej rywalizacji. Potrzebujemy zmierzyć się z kimś, sprawdzić, potwierdzić też swoją wartość i właśnie poprzez to, że będziemy widziani. Trzeba wyjść, wyjść ze swojej skorupy, wyjść ze strefy komfortu, moi drodzy, i to się nam opłaci. Tu jest szczęście, tu jest spełnienie, tu jest właśnie rozwiązanie tego dylematu. Te słońce roztopi te wszystkie granice, które ktoś tu nam stawia, bądź stawiamy sobie sami, kochani. Także tak w tym tygodniu. Zaraz zobaczymy jeszcze, jaką radę dla nas mają mistrzowie duchowi na ten tydzień dla raka. Wyjdź z ukrycia. Właśnie, kochani, to samo, co powiedziałam przed chwilą. Grupa ludzi, działanie w grupie, być może pokazanie się komuś, jakieś wyjście właśnie ze strefy komfortu. Ktoś się ukrył, ktoś się chowa, być może przed kimś. Może nie rozmawiasz z kimś, z kimś ci bliskim, zerwałeś kontakt. To jest właśnie znak, żeby do tego kontaktu wrócić. Wyciągnij rękę na zgodę. Nie chowamy się, moi drodzy. Pokazujemy ten cały potencjał, który mamy. Niech świat nas zobaczy. Kochane raczki moje, cudownego tygodnia nam życzę. Trzymajcie się.